Halo. Połącz. No kurwa.
Halo, halo.
Halo, halo.
O, w dół, nie chciał, bo...
Siema chłopaki, co tam? Kocham tą robotę, a wy? O, gejta. Dziwnie poukładane to. To fuck, gdzie ja mam wyjście? Chłopaki! Gdzie żeście poleźli? Kurna, ja się błąkam jak debil jeden ten. Kurwa mać. O, znalazłem zejście. Aha, i wyjebali radio, debile. No fajnie, nie chcą ze mną współpracować. Czy leżą gdzieś jakieś karty? No. Dobra, tu jest zejście w dół. Ja może chcę znaleźć sobie...
Halo, halo, z kim mam do czynienia? Proszę się <laughs> wylegitymować.
Co jest, kurwa? What? To był komputer? Komputer ty chuju jeden, ty. Ci zaraz tą kamerę szczelę, gnoju, ty. Pierdolony dziadu, ty. Słyszysz mnie? Żeby ci się dysk twardy spalił. Czy on za mną podąża? Nie wiem. No ja nie wiem, jak zdjąć ten tłumik zasrany. Nigdy się nie bawiłem w kustomizację broni. Tędy tutaj nikt nie był. Dobra, to jest przejście. O, cześć!
Ja siema, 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 siema.
Cześć! Minus...
Słyszałem, jak tupiesz.
Masz kartę do wyjścia?
No.
No kurwa, jebany komputer. Chodź.
Co to robi? Chodź, stój.
To? Otwórz to.
No.
Czy masz panel z bronią?
Dobra, no. Nie.
Ha. Jak się to...
Jezu, się zesrałem.
<laughs>
Jak coś ja widzę, co wy robicie, co nie? Więc nawet nie próbujcie robić żadnych jakichś trików.
Spierdalaj, jak się to uruchamia?
Okej. Ale, no i co to robi? To był on! Ten komputerek, aha.
Tak, to był on, ten komputer.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated November 2, has entered the facility.
Kurwa, nie wiem, oni będą wiedzieć. Chodź, spierdalamy stąd. Tędy, tędy. O, cześć!
Siema.
Ej, dobra. Siema. O Jezu, jak dobrze ktokolwiek.
Jeżeli mi odstrzelisz naukowca, ja odstrzelę ciebie, kurwo.
Uważajcie. Nie, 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 dobra, nie, spokojnie, spokojnie. Jakby jest stan. Po prostu ja się trzymam z wami, wy mnie nie zabijacie.
Wiadomo, kto jest drugim SCP-kiem?
O jakim wiecie?
Jest jeden, ja wiem, że jest komputer, bo mnie typ obserwował.
Jest, dobra, to jest jeszcze czarny. Tak.
Okej.
Co jest?
Jest jeszcze ten 106, ten, który przechodzi przez ściany.
A.
I bierzecie do marynarza.
Aha, ten z wymiaru.
Je.
Dobra.
Idziemy.
Siema, mam giga szybką piłeczkę.
No kurde, dobra, spierdalaj stąd. Spierdalajcie stamtąd szybko.
Może zabić.
No wiem, jak fizyka działa, dobra.
O chuj.
O, pa, broń.
Się w drugą stronę.
Halo?
Nie, nie zabijaj tej klasy D, jest moim zakładnikiem.
Mówisz to przez...
Zastrzelę go i ciebie.
No.
Gościu, ale...
O, zabił go. O, witaj, Zeron.
Serio.
Chłopaki, żyjecie?
Serio, banan. Serio.
Jakby, wiesz, oni mieli mnie uratować. A nie, to naukowcy mieli uratować.
Nie.
Fajnie.
Tak.
O, cześć.
Wiesz co, pojebały mi się klasy, sorry.
No, cóż, zjebałeś, mordo, zjebałeś, mogłem cię uratować.
Pojebały mi się klasy, wiesz? Jebałem.
W ogóle jak komputer może zabić innych? To mnie zastanawia.
Tesla.
To co Nie,
I tyle?
I zamykanie drzwi przed mordą, żeby dostawać punkty za to.
Ja sobie zobaczę na opcje, jakie tutaj mam.
jest gameplay ciekawy, naprawdę.
Chłopaki,
Co jest?
ja mogę uruchomić Warhead.
Co jest, kurwa? O!
O!
Panowie!
Ej, palimy się.
Wyciągaj karabin, napierdalamy do niego, no!
Ej, nie musisz naprawiać.
Lecimy! Nie do mnie, do niego, no!
Dobra, nie musimy ich go zabijać.
Oj, oj, oj.
Siema SCP-ku, co tam, mordo?
Neutralny było.
Co tam, Strix?
One of substances has now begun.
Jak tam zdrowie? Bo widzę, że jakiś taki trochę...
Weź mi pacnij.
No, niewyraźny jesteś. Pasnij go.
Nie wiem, się nawet. Bo bądź delikatnie. Musisz mi dać klapsa.
No nie, bądź taki, no. Kolega cię prosi o klapsa, dajesz.
Daj mi klapsa.
No nie mnie, jego. Dajesz mu klapsa, no.
Jestem gotowy.
O, ładny klaps. To co? Wracamy do placówki, by zabijać innych. Dobra, chodź. Kurde, tylko którędy to było? <laughs> To jest pytanie. Tędy? Okej. Nie, to nie jest tędy. Okłamałeś mnie. <laughs> Dobra, dobra, przepraszam, nie kłamałeś, nie kłamałeś, mordo. Spokojnie, spokojnie, o nic cię nie osądzam. Na spokojnie. Idziemy, szukamy ich dalej. Nie, nie, jesteś dobrym ziomeczkiem, idziemy tędy. A, dobra. Pytanie, którędy mogę przejść? Dobra, spróbujmy to. I'm dead? Yeah, I'm dead.
Ale Zeron...
Personnel Epsilon 11 designated
O nie, niedobrze.
Dobra,
Atakują mnie.
Chłopaki, myślę, by tego nie przedłużać, to
lecimy.
Muszę się rozłączyć.
sobie skrócimy życie.
Miłego dnia życzę wszystkim.
Może wywalimy
Do widzenia.
To co?
tego.
Co, panowie, robimy sobie bum bum?
until an subjects.
Also, jak byłem naukowcem i miałem czarną kartę i się zrespiłem MT, jak oni się nazywają? No tymi niebieskimi, to nie miałem czarnej karty.
To powinno po tobie chyba leżeć.
Tam na respie?
Ta, idę zerknąć. Zjeżdżajcie na dół, idę zerknąć. Kurwa, nic nie widzę. Zeron, jako Nine-Tailed Fox. Czy to jest czarna? To nie jest, to jest karta ochroniarza. Co on pierdoli? On nie miał czarny, nie widzę tu czarnej. Chyba musieli ją wziąć. Albo jestem po prostu ślepy. Albo jestem ślepy faktycznie, to jest ta sama. Dobra, nieważne. Idziemy stąd. Okej. Pierwszy raz z tego korzystam. Co chciałbyś zmienić? Ej, no kurna, to jest POG. Próbuję odłączyć tego komputerka, tylko nie wiem jak.
Sam to też nie wiem jak, ale ten...
Bo mi na czatach piszą, że gdzieś musi być.
Garbat.
Jakieś, nie wiem, coś.
A gdzie jest ten... Słyszałeś ten pierwszy oddział, co wbił?
Nie wiem, nie widziałem ich, zszedłem osobno. On chyba wie...
Komputerkiem.
Wow!
O,
Wow!
W końcu.
W końcu.
Ta runda zajęła nam 21 minut.
No kurna, zajebiście. O, naukowiec, pog. Spoko, znowu wąsacz. Wąsate życie wąsatego naukowca z okularami. Pog. Jakby Black Mesy nie byłoby mi za mało, nie? Kurna jej tych pierdzielonych robali, które mi na łeb chcą skoczyć. Tu są bronie, tu się nie dostanę. Chyba tak się to robiło. Kolejna karta. I broń. Pog? Jestem w stanie odstrzelić tych dupaków. Ale skryte to jest.
O, siema Chucken.
Siema, jeżeli zabierzesz mi kartę, to cię odstrzelę.
Spokojnie, mam swoją. Nie mam powodu, by ci zabierać.
Ale ulepsz sobie tego gnata. Chłopaki, poczekacie. Po co ich puściłeś? Nie no, teraz to ich odstrzelajmy. Chuck, czekaj, chodź, ulepsz gnata.
Proszę, Chucken, nie.
Chucken, ja ci popilnuję, chodź. My naukowcy, my się lubimy.
Nie, ja im nie ufam zbytnio, bo mi mogą broń zakosić.
Ale ja ci...
Odpalcie ulepszarkę.
Nie, wyjdź z tej ulepszarki. KX, wyjdź. Poczekaj sobie na zewnątrz, dziękuję. Chuck, nie, weź broń, weź broń, weź broń.
Gnoje!
O, dobra.
Gnoje! Kto to ustawił?
Jakby, wiesz co, daj gnata.
Który z was?
Ja tego nie ustawiłem.
Kto z was ustawił ROF?
No dobra, no ja. Teraz wszyscy stąd wyjdziecie grzecznie. Każdy po kolei wychodzi z ulepszarki.
Już, już.
Chodź, ulepszymy sygnata teraz. Wydaję na 1-1, to już to mojej karty.
Rzuciłem też gnata.
Aj. A ty miałeś dwie, nie? Ja miałem trzy.
Ja miałem jedną.
Dobra, to ci jak coś to dam jedną, jeżeli się zepsuje.
Kurde, będą mi kraść broń. Znaczy kartę. Kurwy jedne.
No jakby po prostu. Jak mają kartę, to bierzesz, to odstrzeliwujesz. Gorzej jak tu tego SCP-ka przeprowadzą.
O chuj! Mam P90!
O, piwpad. Nie no, gościu, dalej to ulepszamy.
Dalej!
Danger. Light containment zone
Okej.
No, albo nie, no, czekaj, broń zostaw, broń zostaw.
overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Broń jest git, więc jest ten.
Dobra, to mi ją rzuć. No i pokój.
Ale ty umiesz strzelać, tak, prawda? Bo jak ostatnio ze mną strzelałeś, to cię prawie zabiłem.
Umiem, umiem. Mogę <laughs> ci zaprezentować.
Nie, bo jak się ostatnio strzelałeś, to cię prawie zabiłem, ja miałem 30 zdrowia, a ty setkę.
Cicho. O! Ja już mam o piątkę.
Można jeść dwie opiątki mam.
No,
Masz jeszcze tam, jakby cię oskamowali.
mam jedną o piątkę przy sobie.
Ale weź sobie tą drugą jeszcze tam, co tam leży.
Ja tą o piątkę wziąłem.
Zamknij. Dobra.
Wziąłem też tą kartę MTF-a for sure.
No tak wiesz, jakby standard zginęła w jakichś okolicznościach.
No, no, no. Tylko żeby nas nie odstrzelili randomowo.
Nie no, teoretycznie nie ma...
Debile.
O, cześć chłopaki.
O, cześć panowie, co tam?
Cześć, cześć.
No to co?
No to co?
Mają apteczkę, przyda się. Kajks, bo ty miałeś kartę, albo ktoś z twoich kompanów miał kartę.
Ja nic nie mam.
No.
To Rasta chyba miał, nie wiem.
Mordo.
A nie, on miał tylko latarkę.
O, zrzucił z góry latarkę.
To jakiś kompan miał i
Raz, ta proszę.
O!
Co?
O, okej, dobra, nie, okej.
Okej.
No cóż, dołączysz do niego KX.
Sadgę.
A jak kłamał, a jak kłamał.
<laughs> Kłamał jeden tam. Miał jednak.
No wiedziałem, że on ma.
Trochę się głupio czuję, ale cóż, trzeba. Wiesz, że my się wracamy?
Dlatego powinieneś... Nie, idziemy teraz dobrą drogą, bo ja wiedziałem, gdzie oni poszli po prostu.
Serio? A, dobra. Jesteśmy chamami troszkę.
Myślisz, że powinienem ja trzymać tę broń, bo ty masz jakieś małe jajo do strzelania do ludzi.
<laughs> Trochę tak.
Weź ją daj. Będziesz operatorem kart.
Okej.
Poza tym to się nie biega z bronią wystawioną, bo od razu wszyscy wiedzą, że hej, to magnata.
Hej, mam gnata, mogę strzelić ci w dupsko. Dobra, wróciliśmy się.
Dlaczego my się wróciliśmy tak idealnie?
No mówiłem.
Jesteś naszym kolegą tym razem.
O, cześć. Cześć, Kuler.
Dobra.
Masz cokolwiek?
Witam. Co?
Masz cokolwiek? Czy masz cokolwiek? Tak całkiem cokolwiek.
Nie, nie mam.
Koks.
No i zajebiście.
Ej, podnieś to. Kuler, nie podnoś broni.
Danger.
O.
Light containment zone
Nie
Dobra.
overall decontamination in T-minus 5 minutes.
podnoś broni, bo jak zobaczę, że podniosłeś, to zadbam o to, byś zaraz nie miał czym jej podnieść.
Gościu, o co ci chodzi?
No, o przetrwanie nam chodzi.
Mamy rygor. Chuck, schowaj tego gnata.
O!
A mnie?
No debilu, no!
Jak wy to przeżyliście?
Chuju!
Jak wy przeżyliście eksplozję granatu?
Normalnie! W kącie się skryliśmy.
Dlatego z tobą nie potrafię kooperować, bo widzisz, ja to chciałem szybką akcję zrobić.
Szybką akcję, o której mi nic nie mówisz.
No tak, jakbym powiedział, to on też by wyszedł.
A z tego miejsca jest tylko jedno wyjście.
Jak się teleportował przez drzwi, co jest?
Wsunął się.
<laughs> Normalnie. Śliski kuler. O, słyszałem bramę.
Siema. Ej, nie, czekaj.
Oj, oj.
Który jest ten?
O jo!
Idę za tego z bronią. Chodź tu.
No zostaw mnie, Zimo!
Nie uciekniesz. Jesteś mój.
Czemu Zimo?
Łatwo.
Dobra.
Fuck off!
Ale porobieni.
Śmieszna runda na koniec.
Dobra, best ever.
Ja lecę.
Dobra, kozacki,
Dziena za giereczkę.
No siema, siema,
kozacki.
Do dupy gierka, do dupy gierka.
żo...